Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym długo wyczekiwanym odcinku reakcja na piosenkę Chipsona. Pringlesów coraz mniej, już tylko trzy. Ym, ostatnio pojawiły się nowe lifehacki, których na YouTubie nie zobaczycie. Macie na Discordzie w opisie lifehacki nowe. Y, tam były opróżniane chipsy, no i co? Lecimy, nie przedłużajmy. Powiem tylko tak, yy, słuchałem pierwsze pięć sekund i pomyślałem, dobra, zostawię to na reakcję. No i dzisiaj reagujemy, będzie dobre, bo Chipson umie dobrze śpiewać, lecimy. Za jakiś Likleman. O, to... Nie wiem, to nie śpiewa Chipson, to śpiewa jakiś Likleman, ale tytuł piosenki jest całkiem fajny.
Baart mij om te zeggen dat ik ziek ben.
No i nie po polsku, nie no. Nie lubię, zero na dziesięć.
Ik zie die nigga daar, zo is van gisteren. Dus benader hem, ze stek verminderde. Don't see me like a little man.
Chipson, taka muza yy, z twoim, z twoją nazwą, a ty robisz lepsze muzy. No patrzcie na przykład na tą muzę Chipsona.
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań.
Nazywa Prawdziwa Muza. dziesięć na dziesięć. Polecam każdemu. Yy, link do wszystkich muz macie w opisie, polecam. I polecam lifehacki. Do widzenia, do cześć.